I know what you are, my friend, and where you're going to. I see the light in you, whispered out into the gloom. It changes, it changes the heart of everyone. It changes, it changes the heart of.
Znajdujemy się w parafii Najświętszej Marii Panny Matki Zbawiciela w Warszawie. Parafii wyjątkowej spośród wszystkich parafii warszawskich, ponieważ liczebnie nie jest parafią wielką, ale za to ma miejsce specyficzne, kościółek między domami jednorodzinnymi. Wydawać by się mogło, że to jest jakimś mankamentem, ale dla wielu ludzi jest to sprawa bardzo ważna, ponieważ stanowi on miejsce bardzo kameralne, gdzie można się w ciszy i spokoju pomodlić. I wielu parafian ceni sobie właśnie to miejsce z tego właśnie powodu. Parafia ta została erygowana 15 czerwca 1990 roku przez kardynała Józefa Glempa. Dekret wszedł w życie 1 lipca tegoż roku i od tego momentu w tej parafii pracują księża salwatorianie. Została ona wydzielona z części parafii świętego Andrzeja Boboli, którą prowadzą księża jezuici.
It changes, it changes the heart of everyone. It changes, it changes the heart of everyone. It changes, it changes the heart of everyone. It changes, it changes the heart of everyone.
Parafia nasza na samym początku przeżywała wiele trudności, ponieważ nie posiadaliśmy własnego kościoła. Nabożeństwa, Eucharystie na początku odbywały się w kaplicy zakonnej. Kiedy przybywało ludzi, msze święte odbywały się na tarasie naszego domu zakonnego.
Że tu znajdowała się kaplica tarasowa u nas, taka bazylika tak zwana tarasowa. Wejście było od ulicy Płatowcowej. No i msze się odprawiały w tej kaplicy latem. Natomiast zimą był pokój taki o szerokości jakiejś, ja nie wiem, tam gdzieś około 25 metrów. Tam był zamontowany ołtarz jeden, był postawiony, a drugi był tu właśnie postawiony, gdzie ja stoję. I po środku tej bazyliki było wejście do tej bazyliki, gdzie tam, no, ile mogło, tyle ludzi się wmieściło. I było przejście dalej do następnego pomieszczenia, tak zwana bazylika, dalszy ciąg. I tutaj w tym miejscu były spotkania młodzieżowe.
Dopiero z biegiem lat rozpoczęto budowę kościoła, który dzisiaj składa się z dwóch części: nawy głównej i bocznej kaplicy, kaplicy Miłosierdzia Bożego.
Pełnię posługę organisty w parafii księży Salwatorianów od 3 lat i dbam o piękno liturgii, o śpiew, zaangażowanie bardziej wiernych w liturgię, czynne uczestnictwo, prawda, w liturgii. Od paru miesięcy mamy zainstalowany w kościele system komputerowy multimedialny, w którym możemy Prezentować pieśni, wyświetlać na rzutniku w kościele, w kaplicy Miłosierdzia Bożego, w której jednocześnie zainstalowana jest kamera na podgląd do ołtarza głównego, do prezbiterium.
Nasza świątynia jest miejscem, gdzie wierni gromadzą się na modlitwie. Oprócz centralnego punktu, jakim jest Eucharystia, mamy możliwość uczestniczenia w różnego rodzaju nabożeństwach, jak choćby przypadające w miesiącu maju nabożeństwa majowe. Ale oprócz tego
Mamy pod kościołem salki. Dzieci, młodzież, wszyscy dorośli. Mogą nie tylko spotkać się i pomodlić, ale tak zwyczajnie. Posiedzieć, napić się kawy w naszych salkach, do których Was zapraszamy.
Oh, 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 oh. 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 It changes, it changes the heart of everyone. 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 Oh, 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 everything I have, I give it all to you.
Wow, gdzie? Aha, tu jesteście. Zapraszam teraz na spotkanie, które tradycyjnie jest po mszy o 20. Zapraszam do salki. Co się dzieje w salce? Zobaczcie sami. Po mszy o 20. Tutaj podejdę, żeby sobie herbaty jeszcze zrobić. Siadamy, żeby wspólnie coś się napić, zakąsić, ale co najważniejsze, żeby spotkać się przy jednym stole. Z reguły to planszówki, które są chyba najbardziej teraz atrakcyjne. Te starsze i te nowsze. Po co to wszystko? A po to, żeby nie tylko spędzić miło czas ze sobą, ale żeby dzielić się tą radością, którą przeżywamy na Eucharystii piętro wyżej. To bardzo ważny czas, który jest również wykorzystany przez wspólne znajomości i pogłębienie tychże relacji, które tutaj mają miejsce. Zatem do dzieła.
It changes, it changes the heart of everyone. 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 Oh, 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 everything I have, I give it all to you.
Właśnie mnie zabili. Jednym ze sposobów spędzania czasu przez młodzież w naszej parafii, oprócz spotkań z księdzem Maciejem, we wtorki, w czwartki młodzież może przychodzić do nas do parafii, w soboty na przykład, i pograć po prostu w gry komputerowe. To dobra okazja do miłego spędzenia czasu, sobotniego, odpoczynku, razem. No i dobra okazja do tego, aby wyżyć się na księdzu. Właśnie mnie zabili. Jasny gwint. To jeszcze raz.
W naszym kościele zawsze podobało mi się to, że salwatorianie potrafią stworzyć taki fajny klimat wokół wszystkiego, co tutaj się dzieje. To znaczy są te spotkania z młodzieżą, są gry planszowe i każdy tak naprawdę znajdzie coś dla siebie, a jednocześnie jest z kim pogadać o poważnych tematach.
Spotkania nasze dzielą się na różne kategorie. Mamy spotkania filmowe, gdzie szukamy Pana Boga w filmach, ale nie takich typowo katolickich, ale w takich filmach, na które możemy iść do kina. Są też spotkania biblijne, gdzie pracujemy z Pismem Świętym i dowiadujemy się nowych rzeczy. Te spotkania są bardzo owocne i zawsze przychodzi więcej osób. Są spotkania, kiedy jest modlitwa. Poznajemy różne formy modlitwy, na przykład adorację. I są też spotkania, kiedy przygotowujemy coś w kościele, na przykład grób pański czy wieczernik. Zdarza się, że pójdziemy gdzieś razem. Na przykład ostatnio byliśmy na Warszawskim Laboratorium Wiary. Był tam przedstawienie teatralne, musical pod tytułem Prorok i był wykład pewnego pana, który pisze artykuły do gazety o Janie Pawle II. Uważam, że spotkania dla młodzieży to bardzo fajna rzecz i można znaleźć tam prawdziwych przyjaciół.
Salwatorianie współpracują także z harcerzami ze szczepu 413 WDHiZ, którzy działają tutaj na Mokotowie. Dzięki otwartości księży jesteśmy w stanie organizować akcje zarobkowe na Wielkanoc i na Boże Narodzenie oraz korzystać z salki parafialnej. Także wiele osób z kadry harcerskiej angażuje się w życie parafialne i to, co wynoszą z kościoła, przenoszą także na swoje życie harcerskie.
Małżeńskie środy na stałe weszły już do grafika naszych spotkań w parafii. To, co dzieje się w środę, to jest to, czego brakowało w naszym kościele. Spotkanie dla małżeństw, nie tylko dla młodych, ale dla wszystkich. Na początku spotykamy się w kaplicy, aby pomodlić się. Krótko, później schodzimy do salki tutaj na dole i z reguły rozmawiamy na Różne tematy, spotykając się przy herbacie i pysznym ciastku, które zawsze Zuza zresztą nam upiecze. Relacje ze spotkań, które tutaj na gazetce zostały powieszone, to tylko owoc tego, co dzieje się podczas tych środowych naszych wieczornych, bo o godzinie 20 zaczynających się spotkań.
Kocham naszą parafię.
A dlaczego? Dlaczego kochasz naszą parafię?
Kocham.
Kochasz, aha. No mów coś mężu.
Powiedziałeś, że nic nie będę muszę mówić. I dlatego przyszedłem.
To takie zwykle na spotkaniach, na których się spotykamy co drugą środę. Mój mąż nic nie mówi, a ja muszę <laughs> mówić za dwoje.
I wtedy nie oglądamy meczów ligi, bo się spotykamy. Znaczy się wyrzekam wtedy oglądania meczu, tak.
Wyrzekasz się. Spotykamy się co drugą środę. Ci, co mają gdzie zostawić dzieci, to zostawiają. Jest rozważana opcja opieki nad dziećmi przez księży z parafii, żeby więcej par mogło przychodzić. Najpierw jest okazja do wspólnej modlitwy w kaplicy, we wszystkich bliskich nam intencjach, a potem już na spotkanie na dole w salce. Rozmawiamy na różne tematy związane z życiem małżeńskim, rodzinnym, często w oparciu o, na ogół w oparciu o jakieś materiały napisane przez ludzi mądrzejszych od nas, na przykład przez Jana Pawła II ostatnio, dosyć często. Ale też są spotkania mniej formalne, świąteczne, całymi rodzinami. Lubisz chodzić na spotkania całymi rodzinami?
Tak.
I co wtedy robimy na tych spotkaniach?
Gramy w piłkarzyki i jemy.
Jemy.
I jemy.
I tylko w piłkarzyki?
I opowiadamy kawały na przykład.
No i dzieci dużo przychodzi. A w co jeszcze grasz?
W ping-ponga gramy jeszcze. Ping-ponga.
W ping-ponga gramy, spotykamy się w plenerze, no i tworzymy po pierwsze wspólnotę.
No właśnie.
Tutaj się trzymamy jakoś wszystko, wszyscy razem, rodzinami, tak? Pomagamy sobie, cieszymy się razem, bawimy się razem, ale też jak potrzebujemy siebie nawzajem, to możemy na siebie liczyć.
Spotkania, które się odbywają we wtorki dla młodzieży, odbywają się również w tej salce. Czasem rozmawiamy, czasem oglądamy filmy, czasem modlimy się w kaplicy, ale przez cały rok staramy się pokazać innym, co dzieje się we wtorki w parafii. Te zdjęcia, te kolaże to tylko oczywiście namiastka tego, co tu się dzieje, bo bardzo dużo oprócz wspólnych wyjazdów, spotkań, w końcu wyjazdów wakacyjnych spędzamy czas i poznajemy Pana Boga, aby pokazywać innym, w jaki sposób młody człowiek może cieszyć się również przy parafii. A tu śmigus dingus.
It changes the heart Everyone. It changes the heart of everyone. It changes the heart of everyone. It changes the heart of everyone. Oh, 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 everything I have, I give it all to you. 'Cause everything you are, you give to me.
Ale to jest męczące, ale daje niezłą frajdę i zabawę. Można się wyżyć bezboleśnie, bo to naprawdę oprócz kupy hałasu nikomu krzywdy jeszcze nie zrobiło. Kaski bezpiecznie chronią głowę. Tylko i wyłącznie tak można się wyżywać u nas.
A poza tym w końcu rozwiązaliśmy kolejny problem między sobą. Zgoda.
Poza salkami, spotkaniami, które dzieją się tutaj u nas w parafii, organizujemy też różne akcje poza. Na przykład,
Nasza parafia zorganizowała kurs lektorski dla wszystkich parafii salwatoriańskich w tym roku, ale i nie tylko. Bierzemy czynny udział w różnych akcjach ministranckich poza naszą parafią.
ale też organizujemy przez całe wakacje różne wyjazdy dla młodzieży. Rekolekcje, forum młodych, pielgrzymka. To są rzeczy, które tutaj w naszej parafii poprzez przygotowanie, poprzez organizację, jak pielgrzymka naszej grupy Zielonej Salwatoriańskiej, należy również do naszych obowiązków, ale też czynny udział biorą właśnie ludzie z naszej parafii. To dźwięk, który towarzyszył pielgrzymce w tamtym roku. Tak wchodziliśmy do Częstochowy. Chodziło oczywiście o to, aby obudzić swoje sumienie, bo to było hasło na wuwuzeli, którą każdy otrzymał. To tylko jeden z wielu gadżetów, który ma przypominać to, co najważniejsze, czyli spotkanie z Bogiem. My jako salwatorianie prowadzimy największą grupę na pielgrzymce akademickiej do Częstochowy. Stąd też sporo przygotowań. Ta szafa obrazuje tylko cząstkę tego, co zostało z zeszłego roku, jeśli chodzi o płyty, koszulki, wuwuzele, które były w zeszłym roku i inne tego typu rzeczy. To wymaga rzeczywiście wielu nakładu czasu, poświęcenia, ale też osób, które się w to angażują.
Dzięki temu, że organizujemy różnego rodzaju, czy też bierzemy udział w akcjach poza parafią, mamy możliwość nawiązania różnego rodzaju kontaktów. Dzięki temu później to wykorzystujemy w naszej parafii, jak choćby zorganizowany niedawno kurs biblijny dla dorosłych i nie tylko.
Dla wszystkich, którzy chcieli poznać Słowo Boże. Strona internetowa naszej parafii to ważne źródło informacji dla wszystkich, którzy korzystają z tego źródła. Wiele osób pracuje, żeby te różne informacje pojawiały się na naszej stronie, relacje ze spotkań, relacje ze spotkań małżeństw, młodzieży, to co dzieje się dla dzieci, ogłoszenia, czyli można powiedzieć chleb powszedni, ale też różne ciekawostki, na które składają się choćby różne opisy gier, opisy ciekawych artykułów, opowiadań, modlitw. To wszystko, co ciekawe, przy współpracy wielu osób, młodych osób.
It changes the heart of everyone. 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 Oh, oh.
Ale jeszcze nie wymyśliłem nic. Salwatorianie. Wydaje się, że czarni, no nie, biali, ale w czarnych sutannach. A tymczasem robią kupę dobrej roboty, naprawdę. Gdyby nie salwatorianie, Wyględów byłby szarą, pustą i smutną dzielnicą. Salwatorianie wprowadzają mnóstwo ducha i poczucia humoru do naszej szarej społeczności. To dzięki nim. To dzięki nim. Salwatorianie. Olimpijska 70. Salwatorianie. To naprawdę kupa... Nie. Zakon Bożego Uwielbienia Salwatorianie, tak? Czy jak? Miłosierdzia. Zakon Salwatorianów. Salwatorianie. To dzięki nim w naszej parafii jest zawsze zabawnie. No, oni ją prowadzą. A nie może być to pierwsze, co było, przecież ja już drugi.
It changes the heart of everyone. It changes the heart of everyone. It changes the heart of everyone. It changes the heart of everyone.